W ogóle na szlaku Orlich Gniazd, szlaku, który ma w tej chwili w sumie, jedne źródła podają 163, drugie 168, wiadomo, różnie bywa. Na samym szlaku Orlich Gniazd w tej chwili do zwiedzania, licząc, że zwiedzamy również Jasną Górę oraz Wawel, mamy 15 zamków, które są udostępnione do zwiedzania. Jedne źródła mówią o tym, że był jakiś obiekt warowny drewniany. Czy to jest prawda? Nie mam zielonego pojęcia i chyba nikt nie wie. Z tego, co większość osób w tej chwili uważa, drewniany gród to był gród na górze Birów znajdujący się po drugiej stronie. I o tym mówimy jako drewniany. Zapamiętać, to jest 1384. Tutaj prawdopodobnie pierwsi na zamku byli Włodkowie. Mówi się też, że Włodkowie Ogrodzienieccy. Oni sprzedali zamek za 8000 florenów, z tego co wiadomo. Później oni znowu sprzedali biskupowi przemyskiemu. Później znowu wrócił zamek do Włodków i później mamy ten największy rozrost zamku, czyli Bonerowie. Z tym się wiąże ciekawa historia, bo jedną z osób, która chciała powierzyć pieniądze Bonerowi, był Wit Stwosz, który to poszedł do Bonera. Boner powiedział, że on nie za bardzo ma miejsce tam w swojej kasie i żeby tam, on jednak by chciał polecić kogoś innego do tego, żeby ulokował u kogoś innego te pieniądze. Co się okazało? Że ten bankier, u którego chciał, żeby ulokował pieniądze, był mu winny pieniądze. Wiedząc, że tamten nie ma nic w swojej kasie, Wit Stwosz powierzył mu swoje pieniądze, a ten sobie zabrał te pieniądze Wita Stwosza. Największa rozbudowa zamku, 1530-1545. To jest ta największa, najpotężniejsza rozbudowa zamku, kiedy Seweryn stwierdził, że zrobi z tego mały Wawel, żeby trochę dopiec naszym królom, że on tutaj też, skoro Wawel jest tam, to on tutaj też zrobi sobie Wawel.
Chcesz tu zostać.
Cóż w tym złego?
Miej rozsądek.
Cóż mi z niego? Kiedy już jest dowiedzione, że rozsądku zwykłą drogą niezawodnie połączone losy nasze być nie mogą. Po cóż w dawnej trwać kolei? Dalej żwawo manowcami, gdzie zadnieje brzask nadziei, gdzie mniej ciemno jest przed nami. Nie rzucajmy na bok okiem, bo przepaści pewnie wkoło, ale w niebo wzniósłszy czoło śmiałym naprzód idźmy krokiem.
Febowy niesie skwarem śmierć lilii, aż nakłoni białej głowy, a zebrana na błękicie płodorodna kropla rosy wraca zwiędłej nowe życie i unosi pod niebiosy równowładna, równoczynna prezencja twoja miła starościanko miodopłynna dla twojego sługi była.